Nauka literek.
A B C D E F G, the alphabet's so fun.
Witajcie ponownie. Zapraszam do obejrzenia naszego nowego filmu i zapoznania się z czterema nowymi literkami.
Around and red,
Cześć! Nauczymy się dzisiaj literek I, J, K oraz L.
with grace, dolphins swim at a steady pace.
A więc zaczynajmy.
A więc zaczynajmy. Pierwsza literka to I.
Long giraffes have long, long necks, help
Duże I to bardzo prosta literka.
the alphabet
Małe i ma od góry jeszcze kropeczkę.
to get from A
Olu, jakie znasz imiona na literkę I?
joyfully.
Mam kilka koleżanek, których imiona zaczynają się na literkę I.
Beans a sweet delight.
Iwona,
Kangaroos hop with ease, lions roar in the jungle breeze, monkeys swing from tree to tree, nightingales sing so merrily, octopus with eight arms so neat, penguins waddle on their feet.
Ilona,
The alphabet, the alphabet, it's a magical world to get.
Iga,
From A to Z, it's a symphony, let's explore it joyfully. The alphabet, the alphabet, it's a magical
Iwona, Igor i pies Ikar.
A to Z, it's a symphony, let's explore
Kolejną literką, którą dzisiaj poznamy, jest literka J.
Tak wygląda duże J. Małe J, podobnie jak I, ma jeszcze na górze kropeczkę.
the alphabet, the alphabet, world to get.
Czy lubicie owoce? Pewnie tylko te słodkie.
Symphony, let's explore it joyfully.
Na przykład jabłko. Nie zawsze jest słodkie, prawda? Jabłko jest na literkę J.
Explore it joyfully. The alphabet,
Jabłka to owoce i są bardzo zdrowe, ale jemy je na deser lub podwieczorek. Powiedz nam, Olu, co jemy na śniadanie?
joyfully.
Ja jem najczęściej jajecznicę.
A z czego robi się jajecznicę?
Kasiu, no oczywiście, że z jajek.
Ice
Jajka są na literkę J. Tak samo jak jajecznica.
Ja jednak wolę owoce, a najbardziej jagody.
with ease, lions roar in the jungle Breeze. Monkeys swing from tree to tree.
Oczywiście jagody są na literkę J.
Nightingales sing so merrily.
Trzecią literką, jaką dzisiaj poznamy, jest literka K.
Penguins waddle on their feet.
Duże K i małe.
Jakie znamy przedmioty na literkę K, które są używane na co dzień?
Kiedy idę do sklepu na zakupy, potrzebny mi jest koszyk.
Alphabet's so fun you'll see. Let's sing and learn with glee. The letters from A to Z.
No tak, a potem do tego koszyka wkładasz kiełbasę.
Balls bounce high overhead.
Olu, ja jestem przecież wegetarianką. Nie jadam mięsa. Prędzej jakiś kalafior.
Elephants are big and strong. Fireflies glow all night long. Giraffes have long, long necks.
Obie te rzeczy są na literkę K.
The alphabet.
A powiedz, Kasiu, czego potrzebujesz, żeby zapłacić za te zakupy?
Oczywiście pieniędzy. Ale jeśli ich przy sobie nie mam, wtedy potrzebuję karty płatniczej. Karta tak samo jak koszyk, również jest na literkę K.
Swing from tree to tree. Nightingales sing so.
Ostatnią literką, jaką dzisiaj poznamy, jest literka L.
Penguins waddle on their feet. The alphabet.
Powiedz, Olu, z czym ci się kojarzy literka L?
From A to Z.
Z latem. Lato to pora roku na literkę L. Lato jest chyba najfajniejszą porą roku.
A co najlepiej smakuje latem?
Lody.
It's a magical world to get. From A to Z, it's a symphony. Let's explore it joyfully. The alphabet, the alphabet, it's a magical world to get.
Lody na gorące dni są bardzo fajne. Ale co można polizać, gdy jest zimno? Lizaka?
No pewnie. Lato, lody i lizak są na literkę L. Podsumujmy dzisiejszy odcinek. Oto cztery nowe literki.
Cold and white, jelly beans a sweet delight.
I, jak igła.
Kangaroos hop
I, jak instrument.
roar in the jungle breeze.
I, jak indyk.
From tree to tree.
Nightingales sing so merrily.
J jak jogurt.
Eight arms so neat, penguins
J jak jaskółka.
The alphabet, the alphabet,
J jak język.
From A to Z, it's a symphony, let's explore it joyfully.
K jak książka.
D E F G, the alphabet's so
K jak krzesło.
Sing and learn with glee. The letters
K jak kapelusz.
Apples are round and red. Balls bounce high overhead. Cats meow
L jak lustro.
Dolphins swim at a steady pace.
L jak lampa.
Strong. Fireflies glow all night long.
L jak liście.
Long, long necks, helping them reach the highest decks. The alphabet, the alphabet, it's a magical
W tym odcinku to już wszystko. Jeśli czegoś się dzisiaj nauczyliście, to poproszę o lajka.
Joyfully. I see
A jeśli chcecie oglądać więcej takich filmów, to zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych filmach.
Monkeys swing from
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Sing so merrily.
Pa, pa!
Octopus with eight arms so neat. Penguins waddle on their feet. The alphabet.